Witajcie wszyscy w studiu MMA Polska. Przed wami nowy nabytek największej organizacji w Polsce, człowiek, który dzieli karierę strażaka z karierą zawodnika MMA oraz internetowego zadymiarza. Chwilę przed swoją najważniejszą walką w karierze, przed państwem Przemysław The Polish Wolf Górny. Witaj, Przemku.
Witam wszystkich.
Przemku, zaczniemy sobie klasycznie. Skąd się pojawiło MMA w twoim życiu i czy pamiętasz swoją pierwszą galę, którą oglądałeś?
No MMA skąd się pojawiło? Od małego zawsze tam, wiesz, fascynowałem się sportami walki. Zaczęło się to od boksu, kickboxingu, no a później to się przerodziło właśnie w mieszane sztuki walki. Poszłem na matę, trochę zapasów, trochę jiu-jitsu, no i wszystko się pomieszało.
Jasne, rozumiem. Tomasz Narkun, bracia Romanowscy, Gracjan Szadziński czy kiedyś Tomasz Stasiak. Naprawdę sporo zawodników na dobrym poziomie wywodzi się ze Stargardu. Czy tam panuje jakaś specjalna aura MMA? Też się muszę zapytać, co odróżnia berserkerów od innych zawodników czy od innych klubów?
No berserkerzy, tak sama nazwa, mówi sobie, no to są wojownicy, którzy walczą zawsze na śmierć i życie, no i to nas zawsze odróżnia. Charakterni skurczybyki, tak można to nazwać.
Jasne, rozumiem. Powiedz mi, kto jest w twoim teamie i kto będzie w twoim narożniku podczas twojej najbliższej walki?
W moim narożniku będzie trener oczywiście Tomasz Stasiak, którego serdecznie pozdrawiam. No i oczywiście dwóch moich koleżków z maty, którzy też mi pomagają ciężko się przygotować do walki. Kamil Stysiak i Sebastian Napierajczyk.
No dobra, miałeś mieć, Przemku, debiut w 2023 roku dla KSW, ale kontuzje wszystko zatrzymały. Możesz mi powiedzieć, jakie emocje ci wtedy towarzyszyły, kiedy widziałeś innych wchodzących do klatki KSW, a ty musiałeś jednak czekać?
No emocje były, no kurde, ciężko to teraz opisać, bo zawsze chciałem być w KSW i bardzo się mocno też przygotowywałem. Wziąłem tą walkę z Kamilem Szkaradkiem. No ale no niestety doznałem kontuzji bardzo poważnej, uszkodzenie żeber. No i w ogóle zawsze się wychodzi z jakąś kontuzją, ale to mówię, to była taka kontuzja, która w ogóle nie pozwalała mi ruszać ręką, ani się za bardzo ruszać, dlatego no musiałem odwołać tą walkę. No byłem bardzo mega zły na siebie.
Jasne, rozumiem. Wracasz po półtora rocznej przerwie i otwierasz dużą galę największej organizacji MMA w Polsce. Powiedz mi, czujesz większą presję sportową, oczekiwania ludzi, którzy ci kibicują, rodziny, kolegów ze straży, znajomych?
Znaczy powiem szczerze tak, nie mam jakiejś tam presji dużej, bo już walczyłem na jakiejś tam dużej gali. Po prostu jadę zrobić swoje, zrobić robotę i tyle, tak? Jadę, że tak powiem, na teren wroga. No ale kolokwialnie mówiąc, nie przeszkadza mi to, a tym bardziej jeszcze bardziej mnie motywuje. Także jadę, wjeżdżam na jego teren I niech się liczy, bo polski wilk tam już 20 września będzie.
Jasne. A czy uważasz, że pozaklatkowe twitterowe batalie pozwoliły ci się dostać do KSW?
Myślę, że na pewno. Chociaż już mówię, byłem brany pod uwagę nie raz i nie dwa. No ale to tak mówię, los tak chciał, tak? Wypadłem przez kontuzję, później tam się pojawiła duża oferta właśnie typu Bellator. No to <clears throat> głupi by tylko nie skorzystał. No a ja później zabiegałem bardzo mocno o walkę w KSW, no i w końcu wyszło, nie? Trzeba było trochę tam się na tym Twitterze, tak powiem, poprztykać i no jest. Tak to działa.
Jasne. Wspominałeś o Bellatorze, prawda? Ty tam miałeś okazję zawalczyć z Clarkiem. Może opowiedziałbyś o tej walce i o przygotowaniach do niej?
No przygotowania były świetne, wszystko poszło tak jak trzeba. Waga też bardzo dobrze zeszła. Aż tak dobrze, że chociaż tam trochę perypetii <laughs> miałem na miejscu takich, bo tak dobrze mi ta waga poszła, że tak się świetnie czułem, że zacząłem za dużo ładować w siebie jedzenia. No ale niestety ten żołądek był skurczony, no i później to się odezwało wszystko, nie? Później się męczyłem bardzo długo, całą noc nie spałem, brałem jakieś tam leki różne, żołądkowe, no bo miałem duże problemy. No i było nieciekawie, no ale Bóg dał tak, że akurat doszłem do siebie, no i wyszłem do tej walki, można powiedzieć, nie całkiem zregenerowany, ale było okej.
Jasne. A co myślisz o swoim najbliższym przeciwniku, Sebastianie Decowskim?
To myślę o nim, no nie wiem, co o nim mogę powiedzieć za dużo, bo tam widziałem jakieś jego walki ogólnie, to tam dostawał, że tak powiem, przeciwników na tam, nie wiem, kilka dni przed, co tam siadali po kilku tam sekundach walki, tak. To za dużo tak nie widziałem jego jakiegoś tam stylu, a co o nim mogę powiedzieć? No też ogólnie dużo też czeka, ja lubię, tak, że tak powiem, młodych temperować, nie? I dlatego pokażę mu starą gwardię, jak się walczy i musi się liczyć, że to będzie naprawdę ciężka walka dla niego.
Jasne. Wspominałeś wcześniej o swoim trenerze Tomaszu Stasiaku. To powiedz mi, kto rozpracowywał z twojego teamu Decowskiego?
Sam zawsze osobiście rozpracowuję swoich rywali, no ale do tego też koledzy z maty też się przyglądają zawsze przeciwnikom i udzielają cennych wskazówek.
Jasne. Przemku, łączysz bycie zawodowym strażakiem z karierą MMA. Powiedz mi, co jest trudniejsze? Wejście do płonącego budynku czy do klatki?
No zdecydowanie do płonącego budynku, ponieważ no tam się zmagamy nie tylko z pożarem, ale z innymi też przeciwnościami losu. Wchodzisz tak naprawdę w niewiadomą i nie wiadomo, co cię czeka i w ogóle czy sam wyjdziesz cało z tego, a dodatkowo jeszcze trzeba uratować życie, mienie. Tak to wygląda.
To, co robisz, Przemku, jest bardzo szlachetne. Powiedz mi, czy korzystasz z nowoczesnej technologii w MMA, jak zegarków, opasek, aplikacji? Co w ogóle myślisz na ten temat?
Nie, ja ci powiem, ja jestem ze starej szkoły, że tak powiem. Chociaż wiem, że to jest niemądre, ale jestem tak nauczony trenować mocno, ciężko, co nie zawsze idzie w parze później ze zdrowiem, bo teraz w ogóle jest inne pokolenie tych zawodników. Gdybym, nie wiem, mógł to cofnąć o 10 lat do tyłu, no to bym w ogóle inaczej trenował, na pewno dużo bym stawiał na regenerację, 3 razy więcej niż to robiłem do tej pory. No i na pewno ta kariera i te zdrowie, by tych walk było dużo więcej i by ta kariera dłużej trwała, tak? A tak naprawdę no to teraz walczysz nie dość, że w klatce, to jeszcze walczysz sam z własnym <laughs> organizmem, nie?
Tak, tu masz rację. Jest teraz dużo zawodników, którzy świadomie trenują. Przemku, wymień mi trzech swoich ulubionych zawodników MMA z Polski i ze świata.
Polski. Tomasz Narkun, Michał Materla. Krzysztof Jotko mi się podoba teraz, jak walczy, bo jest też w moim wieku, a naprawdę daje radę.
A ze świata?
A ze świata, no to zawsze Jon Jones, John St. Pierre, to były takie legendy zawsze dla mnie. No a z takiej jeszcze starszej gwardii, no to tam zawsze Lyoto Machida. Bardzo mi się też podobał jego styl, jak walczył.
Jasne. A powiedz mi, Przemku, skąd dymy z gniadym? Wziąłbyś z nim walkę w catchweighcie?
Zależy w jakiej formule, tak, no bo nie ukrywam, on jest dużo cięższy ode mnie. No ale na przykład, nie wiem, no ma rękawice w boksie, bym mógł z nim walczyć, nie ma problemu.
Dobra, teraz muszę ciebie zapytać o negocjacje z TFL, jak i o walkę, która się miała odbyć z Kamilem Giezem. Skąd w ogóle taka twoja reakcja na Twitterze?
Znaczy, tam ja dostawałem propozycję od TFL-u, tylko mówię, szanujmy się, tak, ja też nie będę walczył za, tak powiem, jakieś przysłowiowe chusteczki, no bo same przygotowania, ja i tak dokładam tego sportu, tak jak pewnie większość zawodników i Wiadomo, też mam rodzinę, żonę i też chcę mieć coś z tego i czy jechać na wakacje, czy nawet, żeby chociaż te przygotowania mi się zwróciły, nie? To po pierwsze, a po drugie, no co do Kamila Gieza, no to mówię, ja nie wiem, no ja się wypowiadam na różne tematy tam odnośnie jak to walczy albo kto z kim walczy, jak to wygląda, tak, no niektórzy zawodnicy są budowani i w tym przypadku tak samo było to, tak, jak można powiedzieć teraz mój przyszły rywal Decowski, no została jego kariera zbudowana, jego rekord, ale no moim zdaniem lepiej nieraz przegrać z mocniejszymi zawodnikami i złapać te doświadczenie, niż mieć nabity rekord, a później się obudzić z ręką w nocniku. No ale to oczywiście są winy, mówię, menażerów, nie? Bardziej, a później mają zawodnicy mogą mieć później pretensje do swoich menażerów, że tak powiem, tych ogórków im dawali, a później rzucają ich na cięższą, głębszą wodę, nie?
Jasne. Teraz już rozumiem twoją reakcję na Twitterze w temacie TFL i Kamila Gieza. Muszę ciebie zapytać, jaka jest twoja ulubiona kuchnia albo jedzenie?
Kuchnia? Chińska. Lubię chińską, tajską kuchnię, nie? Bardzo mi smakuje. Lubię też ostre rzeczy jeść.
Jasne. A powiedz mi, jaki był najmocniej bijący zawodnik, z jakim miałeś okazję sparować?
Najmocniej bijący? No to jest <laughs> znaczy powiem ci szczerze tak, no to nie zawsze jest tak, że sparuję z takimi zawodnikami typu z mojego limitu wagowego, nie?
Dokładnie.
Nieraz się sparuję z dużo cięższymi zawodnikami. Gdzieś tam się, że tak powiem, <clears throat> sparujesz. No nie wiem, ostatnio byłem w Spitfire'ze, tam też był taki chłopak z Czeczenii, że tak powiem. I też bardzo mocno bił, no ale ważył dużo więcej, no ale tam nie pamiętam jego nazwiska. No ale to się przewinęło tyle tych sparring partnerów. Gracjan Szadziński <laughs> mocno bije.
No dobra, teraz zapytam ciebie z drugiej strony. Najlepszy parterowiec, z jakim miałeś okazję sparować?
No to tak samo mówię, tam te chłopaki, mówię, z Kaukazu tam, nie? To są tacy najmocniejsi zapaśnicy, z którymi tam gdzieś się przewijałem też, czy na jakichś obozach, czy na matach.
Mam już do ciebie, Przemku, ostatnie pytanie. Powiedz mi, czy interesujesz się freak fightami i jakie masz o nich zdanie?
Czy interesuje? No interesuje się. Ogólnie oglądam sobie Fame, nie Fame, teraz właśnie Michał Materla tam jest. To właśnie wieczorkami z treningu, jak już jestem taki wymęczony, to sobie nieraz puszczam tego YouTube'a i tam sobie oglądam jakieś właśnie filmiki. No co, uważam, że to jest Też w pewnym sensie dobre dla zawodników, bo teraz właśnie poszło to w tą stronę, że sportowcy właśnie dołączają do takich organizacji, a ci freakowi zawodnicy chcą się sprawdzać właśnie w sportowych walkach, ale też mi się zdaje, że to zainteresowanie dużo mniej spadło tymi właśnie, że tak powiem, pajacami, a ludzie też chcą oglądać zawodników takich z prawdziwego zdarzenia. Dlatego się interesuję tym, kto wie, może w przyszłości też gdzieś tam zagoszczę.
Przemku, wielkie dzięki za rozmowę i wyczerpujące odpowiedzi. My zapraszamy wszystkich na Twoją walkę, która odbędzie się 20 września na ksw110, jak i na Twoje media społecznościowe, żeby byli z Tobą na bieżąco. Dzięki.
Również dziękuję Ci i pozdrawiam.